Dzisiaj zapraszam Was na bardzo ważny materiał wakacyjny, z którego dowiecie się, jak bezpiecznie zachować się w górach. I mówimy tutaj nie tylko o takim bezpieczeństwie stricte podczas, dajmy na to, wspinaczki, ale także kwestie ubioru, ukąszeń owadów, gadów i tak dalej, i tak dalej. I właśnie w, z tego też względu znajdujemy się nieopodal szczytu Leskowiec przy stacji ratunkowej Grupy Beskidzkiej GOPR. Tutaj jest sekcja wadowicka, której kierownikiem jest Piotr Asman, z którym za moment porozmawiamy. Tutaj, tak jak widzicie na tej tablicy, jest bardzo ważny telefon alarmowy. Numer tego telefonu tutaj właśnie widzicie, musicie go sobie gdzieś zapisać albo zapamiętać. Dzięki niemu możecie uratować swoje życie lub zdrowie albo kogoś. I dzisiaj właśnie w tym materiale poruszymy kwestię ukąszeń owadów, gadów i z, porozmawiamy właśnie z kierownikiem sekcji GOPR Wadowice, który opowie Wam, jak się ubrać do lasu, żeby było bezpiecznie, jakie środki ze sobą wziąć, na jakie owady czy gady uważać, na jakie zwierzęta w ogóle uważać w lesie i na szlakach. Zapraszam Was na ten materiał bardzo serdecznie. Ja tutaj się woda lała? Rozmawiamy z Piotrem Asmanem, kierownikiem sekcji GOPR Wadowice. Witam.
Dzień dobry, witam.
Panie Piotrze, jak zachować to bezpieczeństwo w górach pod względem właśnie owadów, potencjalnych ukąszeń, gadów, również ukąszeń? Czy tu jest ważna tylko odzież, czy coś jeszcze?
No, czy odzież jak najbardziej, bo w lesie nas może na wycieczkach w górach spotkać no, różne zdarzenia, od, zaczynając od tych najbardziej teraz medialnych kleszczy, przed których najlepiej zabezpieczyć się właśnie koszulą z długim rękawem, długimi spodniami, aczkolwiek w takie upalne dni jest to trudno wykonalne, ale są różne specyfiki, które możemy sobie zastosować przed wyjściem, które te kleszcze powinny tam czy te owady odstraszyć. Jeżeli chodzi o, o, o użądlenia, no to najbardziej tak jest, jeżeli chodzi o owady, to osy. One są takie najbardziej, że tak powiem, powszechne, bo może się zdarzyć ukąszenie szerszenia czy pszczoły, ale te osy są najbardziej powszechne i no, jak się tu zastos- w zasadzie nie ma jakiejś ochrony. Nie drażnić, nie podchodzić do ich gniazd. Ukąszenie może być bardzo bolesne.
A użądlenie pszczoły zeskrobać.
Natomiast to znaczy pszczoła zostawia żądło, no i mówią, żeby to żądło wyciągnąć, natomiast osa tego nie zostawia. I no, obłożyć jakimś zimnym układem, wodą zimną. Jeżeli ktoś nie jest uczulony, nie powinno być jakichś problemów.
Mhm. Dobrze, a jeżeli zbliża się burza i no, zaskoczyła nas w lesie, jest daleko do schroniska, pełno drzew wokół, w które może uderzyć piorun, co zrobić?
Co zrobić? No, najlepiej byłoby już, jak <clears throat> te objawy, te objawy burzy już, już są słyszalne, czy nawet widzialne, no to wtedy zrezygnować z tej wycieczki, wrócić czy to do auta, czy, czy do jakiegoś środku, ośrodka lokomocji.
Zapobiegać.
A jeżeli nas już to zastanie, to najlepiej sobie, naj, najbardziej niebezpieczne są otwarte przestrzenie, cieki wodne, e, pojedyncze drzewa. Jeżeli to jest las, oczywiście może się zdarzyć, że akurat nie w tym lesie będziemy pod jakimś drzewem, które sobie ten, ten piorun wybierze. Natomiast na pewno nie opierać się o pień, nie siedzieć w pobliżu, jeżeli jesteśmy większą grupą, trochę się rozproszyć, żeby nie siedzieć w jednym miejscu, bo na wypadek, gdyby, gdyby ten piorun gdzieś w pobliżu uderzył, to żeby, no żeby nie wszystkie osoby zostały porażone.
Mhm.
E, usiąść na plecaku najlepiej, nogi złączone w kucki, no i przeczekać tą naj, najsilniejszą burzę.
Panie Piotrze, a ja zadaję takie pytania odnośnie konkretnych sytuacji, ale jakie są takie niebezpieczeństwa, które najbardziej może narażają nas na, na, na uraz, na, na uszkodzenie ciała?
To znaczy, no oprócz tych takich, wiadomo, burza jest niebezpieczna w górach i ona też trochę na psychikę działa, bo, bo te pioruny, echo zwielokrotnia, ten grzmot i, i błyskawice i tak dalej, to tak trochę działa na psychikę. Natomiast takie najbardziej powszechne, no to obuwie, które nas zabezpiecza przed skręceniem kostki, przed y, jakimś poślizgnięciem, uderzeniem w kamienistą drogę, bo, bo, bo czasem nieszczęście jest takie, że uderzymy głową i, i, i może to doprowadzić do jakichś takich poważniejszych urazów.
Poślizgnięciem.
Natomiast e, jeżeli chodzi o, o, o takie turystyczne wycieczki piesze, no to, to najbardziej powszechne są właśnie takie upadki przez potknięcie, przez poślizgnięcie, uraz ręki, nadgarstka, kostki, to są takie najczęstsze.
Panie Piotrze, a w jakich godzinach jest czynna goprówka ta obok schroniska P T K, P T T K Leskowiec i jak możecie tam pomóc osobom?
Dyżurka jest czynna w dni wolne od pracy, dyżur pełnimy od ósmej do dwudziestej. No, dysponujemy sprzętem do, do takiej pomocy, kwalifikowanej pomocy przedmedycznej, tak się to fachowo nazywa. Dysponujemy sprzętem do ewakuacji typu kład z przyczepą, nosze górskie do ewakuacji osób z takiego terenu, do którego kładem wjechać się nie da, może nie tyle, że się nie da kładem wjechać, ale z przyczepą i potem bezpiecznie wyewakuować stamtąd tą osobę No to wtedy korzystamy z tych noszy i, i przy ich pomocy możemy te kilkaset metrów do, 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 do miejsca, gdzie mamy kłada, tą osobę poszkodowaną przenieść.
Mhm. A jeżeli chodzi o te żmije, jak sobie radzić z ukąszeniem żmii, czy to jest faktycznie zagrażające życiu i jak częste są to przypadki?
Rzadko, przynajmniej u nas rzadko spotyk-, ja przez ostatnie kilka lat nie, nie miałem takiego przypadku, w ogóle nie mieliśmy do naszej okolicy takiego przypadku ukąszenia przez żmii, przynajmniej nikt się do nas nie zgłosił. Natomiast no, żmija jako jedyny jadowity wąż w Polsce, ona nie atakuje, ona jak w momencie, jak jest zagrożona, to może zaatakować. Nie wszystkie ukąszenia są, ona wstrzykuje ten jad, także to też nie jest zawsze.
Mhm.
Osoba dorosła, zdrowa, nie powinno to jej zagrażać życiu. Natomiast trzeba uważać na dzieci, na osoby starsze, zwłaszcza z, układa, z chorobami układu krążenia, bo to może dla nich być niebezpieczne.
Mhm.
No i osoby uczulone, nie, to one wtedy mogą, mogą to ciężej przenosić. Na pewno y, trzeba wtedy się udać do lekarza na, albo na obserwację, albo lekarz ewentualnie zadecyduje o, o podaniu surowicy przeciwko jadu, jadowi żmii.
Mhm.
Nie?
Dobrze.
Na to.
Dziękuję bardzo, panie Piotrze. Czy poznajecie to miejsce? To mekka wszystkich turystów e, szlaków górskich Leskowiec, e, prowadzących na, na szczyt Leskowiec. E, właśnie znajdujemy się tuż przed schroniskiem P T T K Leskowiec. Właśnie mam nadzieję, że za chwilkę uda nam się porozmawiać króciutko z opiekunką tegoż schroniska, wieloletnią opiekunką panią Haliną, e, która myślę zaprosi Was wszystkich e, tutaj na pyszne, tradycyjne potrawy, które są idealne po wysiłku, jaki będziecie musieli ponieść, przechodząc tutejszymi szlakami w kierunku Leskowca. I z nami już wszystkim dobrze znana pani Halina, czyli opiekun tego schroniska. Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Halino, ma Pani teraz okazję, żeby zaprosić tutaj wszystkich turystów na, na te szlaki okoliczne oraz na, do właśnie schroniska P T T K Leskowiec.
No, witam serdecznie wszystkich i zapraszam z całego serca. Szlaki bardzo dobre, myślę, przygotowane i, i po części wytuptane przez turystów. Także jesteśmy przygotowani do, se- do sezonu letniego i serdecznie zapraszamy wszystkich.
A na koniec naszego materiału zapraszam Was do przeżycia namiastki tej odrobinki ciszy i odgłosów natury, jakie panują tutaj przy schronisku P T T K Leskowiec. Do zobaczenia.